Witajcie kochani, witam was bardzo cieplutko, cieplutko, bo za oknem pierwszy śnieg. I tak samo mroźne są wieści, jakie docierają do nas przez oficjalne media. I tak sobie myślę, że już chyba nie ma osoby, która by nie dostrzegła tych manipulacji, a w każdym razie nie dotarło do niej, że coś tu jest nie tak, że rzeczywistość, jaką nam się serwuje w mediach, jest zupełnie inna od tej y, naokoło, od tej realnej, w którym, w której przyszło nam żyć. Coraz szybciej, pokątnie w nocy uchwalane kolejne ustawy, zarządzenia, polecenia obostrzające, niszczące, rujnujące nam życie i gospodarkę. I z ludzkiego punktu widzenia można by siąść i się załamać. Ale przecież mamy siebie i nasze serca pełne miłości wzajemnej, miłości braterskiej, miłości danej nam przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, któremu chwała i uwielbienie. Karmmy się tą miłością, bo będzie nam bardzo potrzebna. Bądźmy jak lampy, które świecą w ciemności, bądźmy solą dla tej ziemi. A przede wszystkim mówmy prawdę. Niech nasze słowa będą tak, tak, nie, nie. Po prostu. Zachowajmy przy tym rozsądek. Przecież nie warto się narzucać wszystkim w koło, ale mówić jak jest, to już myślę najwyższa pora. Mówić jak jest, bo zło zawłaszcza teren za terenem, obszar za obszarem, naród za narodem. Zawłaszcza y, zasoby naturalne danych narodów po to, żeby je wykorzystać do niszczenia rdzennych mieszkańców danej ziemi. I tak z właściciela, jako suweren potężnych zasobów, siedzimy na węglu, węgla. Musimy się prosić o zgodę na pozbieranie chrustu do lasu. Stało się tak poprzez szczucie brata na brata, poprzez manipulacje dokonywane na narodzie od wielu lat. Dlatego pora, byśmy się zebrali w sobie i byśmy zwrócili się o pomoc do tego, który nam pomóc realnie może i tą pomoc nam obiecał. Żebyśmy się zwrócili, otwierając serca do Pana naszego, do Jezusa Chrystusa, żebyśmy zawołali do Ojca z prośbą o zmiłowanie. Tak to czuję. Jest to bardzo ważny czas, szczególnie nadchodzący miesiąc, czas modlitwy, czas wyciszenia się naszych serc i zwrócenia się ku Panu, żeby nasze serca połączyły się z Nim w jednej prośbie o zmiłowanie nad narodem, o ratunek. I oczywiście forma może być dowolna, można się modlić grupą, grupą domową, można się modlić w kościele, w zborze, można się modlić przede wszystkim samemu w własnym sercu, bo te modlitwy prosto z serca są miłe Panu.
I w tym nagraniu będę się modlił, korzystając z mądrości Syracha, rozdział trzydziesty szósty, modlitwa o wybawienie Izraela, prosząc Pana o zmiłowanie nad naszym narodem. A w dalszej części wygłoszę słowo prorocze. Modlitwa o wybawienie Izraela. Zmiłuj się nad nami, Panie Boże wszystkich rzeczy i spojrzyj. Ześlij bojaźń przed Tobą na wszystkie narody. Wyciągnij rękę przeciw obcym narodom, aby widziały Twoją potęgę. Tak jak przez nas wobec nich okazałeś się świętym, tak przez nich wobec nas okaż się wielkim. Niech Cię uznają, jak my uznaliśmy, że nie ma Boga prócz Ciebie, o Panie. Odnów znaki i powtórz cuda, wsław rękę i prawe ramię. Wzbudź gniew i wylej oburzenie, zniszcz przeciwnika i zetrzyj wroga. Przyspiesz czas i pomnij na przysięgę, aby wysławiano wielkie Twoje dzieła. Ogień gniewu niech strawi tego, kto się ratuje, a ci, którzy krzywdzą Twój lud, niech znajdą zagładę. Zetrzyj głowy panujących wrogów, którzy mówią prócz nas nie ma nikogo. Zgromadź wszystkie pokolenia Jakuba i weź je w posiadanie, jak było od początku. Panie, zlituj się nad narodem, który jest nazywany Twoim imieniem, nad Izraelem, którego przyrównałeś do pierworodnego. Miej miłosierdzie nad Twoim świętym miastem, nad Jeruzalem, miejscem Twojego odpoczynku. Napełnij Syjon wysławianiem Twej mocy i lud Twój chwałą swoją. Daj świadectwo tym, którzy od początku są Twoimi stworzeniami i wypełnij proroctwa dane w Twoim imieniu. Daj zapłatę tym, którzy oczekują Ciebie i prorocy Twoi niech się okażą prawdomówni. Wysłuchaj, Panie, błagania Twych sług. Zgodnie z błogosławieństwem Aaronowym nad Twoim ludem, niech wszyscy na ziemi poznają, że jesteś Panem i Bogiem wieków. Amen. Wierzę głęboko, kochani, że wielu z nas, wielu z braci czuje taką potrzebę wewnętrzną modlitwy za naród. I jest to naturalna potrzeba, naturalne pragnienie serca. Wierzę też, że Pan zaczyna działać mocniej w narodach i że odwrotnie, te narody, które się mienią najlepszymi, które chcą namieszać i mieszają w narodach mniejszych, uciskając je, same będą uciśnięte. Jestem o tym przekonany. Jak czytamy w księdze Daniela, rozdział drugi, mądrość i moc są przymiotem Bożym. On zmienia okresy i czasy, usuwa królów i ustanawia królów, udziela mędrcom mądrości, a wiedzy rozumnym. To Pan odsłania to, co niezgłębione i ukryte, i zna to, co spowite w ciemności, a światłość mieszka u Niego. To dlatego plany globalistów nie powiodą się, bo niszczą Bożą rzeczywistość, Boże dzieło, bo chcą przerwać, przerywają przepływ miłości, który jest procesem twórczym na ziemi, w którym objawia się Duch Boży. Duch, który działa tak, jak chce. Nie według naszych, naszej woli, według nasze, naszego rozumowania, według danej religii, ale działa według miłości i mądrości Bożej. Działa w narodach, działa w jednostkach. Wielu z nas się budzi w tym momencie. Wielu z braci zmienia się w swoim myśleniu, poszerza niejako swój światopogląd, poszerza swoje serce, otwiera na przepływ Bożej miłości. Bo to jest czas otwarcia serc na właśnie ten przepływ. Paradoksalnie rozszerza się serce i świadomość. I człowiek rozumie, że żyje na jednej ziemi, żyje w symbiozie z każdą istotą, z bratem, siostrą, ze zwierzętami, z roślinami, że stworzymy jedną jedność, nie sztuczne hasła typu Fit for fifty-five lub tym podobne pseudoekologiczne działania, które tak naprawdę nabijają kabzę najbogatszym, ale wewnętrzna troska i zrozumienie. Zrozumienie, kim tak naprawdę jesteśmy, skąd pochodzimy i dokąd zmierzamy. Tak my, bo każdy z nas ma swoją historię, jak i każdy naród też tą historię posiada. Odnośnie proroctwa jest to Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty pierwszy, Cedr. Posłuchajmy. W roku jedenastym, miesiącu trzecim, dnia pierwszego miesiąca, Pan skierował do mnie te słowa. Synu człowieczy, powiedz faraonowi, królowi egipskiemu i całemu mnóstwu jego poddanych. Komu dorównałeś twoją wielkością? Oto Aszur, jak cedr na Libanie o pięknych konarach i cień rzucających gałęziach. Wysoko rosły i między chmurami był jego wierzchołek. Wody dodały mu wzrostu, otchłań go wywyższyła, sprawiając, że ich strumienie płynęły dookoła miejsca, gdzie był zasadzony, i swoje potoki kierowały do wszystkich drzew polnych. Dlatego wielkością swoją prześcignął wszystkie drzewa polne. Pomnożyły się jego konary, a jego listowie się rozrosło dzięki obfitości wody podczas jego wzrastania. Na jego gałęziach uwiły sobie gniazda wszystkie ptaki powietrzne, a pod jego gałęziami mnożyły się wszelkie zwierzęta polne, w jego zaś cieniu mieszkały liczne narody. W cieniu mieszkały liczne narody.
Piękny był w swojej wielkości, ze swoimi długimi konarami, gdyż korzenie jego nurzały się w obfitej wodzie. Nie dorównywały mu cedry w raju Boga, cyprysy trudno było porównać do jego gałęzi. Platany nie dorównywały jego konarom. Żadne drzewo w raju Boga nie dorównywało jego piękności. Pięknym go uczyniłem obfitością jego gałęzi, zazdrościły mu tego wszystkie drzewa Edenu, które były w raju Boga. Dlatego tak mówi Pan Bóg. Ponieważ tak wysoko wyrósł, a wierzchołek swój podniósł aż do chmur i serce jego wbiło się w pychę z powodu własnej wielkości, dlatego podałem go w ręce mocarza wśród narodów, aby się z nim obszedł stosownie do jego niegodziwości. Odepchnąłem go, a cudzoziemcy, ci najgo- najgroźniejsi spośród narodów, wycięli go i porzucili. Na góry i na wszystkie doliny spadły jego gałęzie, a jego konary połamane utonęły we wszystkich czeluściach ziemi, a spod jego cienia usunęły się wszystkie narody ziemi i opuściły go. Na jego szczątkach mieszkają ptaki powietrzne, pomiędzy jego gałęziami są polne zwierzęta, aby już żadne drzewo stojące nad wodami nie rosło już więcej w górę, nie wznosiło swego wierzchołka aż ku chmurom, i aby nic, co bierze siłę swoją z wody, nie ufało własnej wielkości, ponieważ wszyscy zostali poddani śmierci, wejdą do krainy podziemnej, do grona tych ludzi, którzy zeszli do dołu. I tak mówi Pan Bóg. W dniu, w którym On zszedł do Szeolu, na znak żałoby zamknąłem nad nim otchłań, zatrzymałem jej, jej strumienie i zostawiłem, zastawiłem wielkie wody. Z tego powodu spowiłem Liban w strój żałobny i z jego powodu uschły wszystkie drzewa na polach. Gdy go strącałem do Szeolu, pomiędzy tych, którzy zeszli do dołu, hukiem jego upadku zatrwożyłem wszystkie narody. W krainie podziemnej pocieszały się wszystkie drzewa Edenu, piękne i wspaniałe drzewa Libanu, wszystkie, które wodami zostały zroszone. Równocześnie zeszły do Szeolu pomiędzy tych, którzy od miecza polegli, te wszystkie spośród narodów, które w jego cieniu spoczywały. Któremu z drzew Edenu dorównałeś chwałą i wielkością? A przecież zostaniesz rzucony wspólnie z drzewami Edenu do Szeolu. Wśród nieobrzezanych będziesz leżał wspólnie z tymi, którzy poginęli od miecza. Tak będzie z faraonem i wszystkimi jego poddanymi. Wyrocznia Pana Boga. Kochani, wznośmy swoje serce do Pana, bo w Nim nasza nadzieja. Musimy się jak najszybciej wydostać spod skrzydeł, w cudzysłowie, opieki tego drzewa, które czerpie siłę z naszych korzeni teraz. To nastąpi. Wierzę, że Pan nas uwolni od tego, tak jak obiecał.
W tym moja nadzieja, ale wiem też, że czeka nas niesamowicie dużo pracy związanej ze zmianą świadomości, a przede wszystkim z wiarą w siebie, każdego z nas i narodu, z, z odzyskaniem ducha narodu, starożytnego narodu, którym byliśmy przed wiekami, a które gdzieś tam się rozmyło, zatraciliśmy tą wiarę właśnie i poddaliśmy się zawsze pod działanie obcych. Sztucznie zrobiono z nas kraj kolonialny, wyzys- wyzyskując do granic możliwości, kraj niewolników. I pora się otrząsnąć, pora nabrać siły, wyrzucić z siebie, z pleców garb, który nas niemiłosiernie uciska, ale sami tego nie zrobimy. Bez wsparcia Boga to się nie uda. Bo tylko On może zmienić naszą świadomość, ale też dodać nam wewnętrznej siły, byśmy stanęli ramię w ramię. Służby mundurowe obok służb administracyjnych, by zniknęły podziały lewa, prawa strona, ten, tamten, za, przeciw, byśmy odzyskali jedną świadomość narodowej tożsamości. A to przychodzi niestety z uciskiem. Ona się zbudzi. Wierzę w to i z tą nadzieją was zostawiam. Błogosławię was, siostry i bracia. Z Bogiem.